Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Oj, powiem Wam tak, burzliwy weekend. Dopiero co wyjechałem z Ogrodzieńca, spod Zamcza, z hotelu 511 i jadę w tym momencie do Mikołowa, czyli na drugą część Śląska, ponieważ wygrałem tam charytatywną licytację na rzecz pewnego młodzieńca, który bardzo kocha futbol i będę dla niego gotował. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Od razu też przepraszam za mój głos. Co prawda ja mam nowy sprzęt do nagrywania, bo to jest mikrofon bezprzewodowy, Removiu podpięty pod GoPro, bo jak sami wiecie, z tym na kabelku miałem różne problemy. Raz działał prawy, lewy kanał, więc kupiłem trochę inny sprzęt. Zobaczymy też, co z tego wyjdzie, ale przede wszystkim to jest wina mojego głosu, ponieważ obudziłem się dzisiaj z chrypą i bólem gardła. Ale przejdźmy do właściwego materiału, jaką dobrać moc do swojego samochodu. Oczywiście ja zrobię osobny odcinek o koniach mechanicznych i o newtonometrach, żeby to bardziej zobrazować, bo bardzo często się posługujemy tymi zwrotami, a coś tam w głowie świta, ale może warto też będzie szerzej o tym powiedzieć. A dzisiaj chciałem się skupić właśnie na tym, jak dobrać pojemność, moc i masę swojego samochodu. To są trzy takie główne współczynniki, które idą w parze. Podejdę ten temat trochę inaczej, w ten sposób, że pierwszą kwestię, czy diesel, czy benzyna, ja już nieraz poruszałem. Oczywiście musicie sami sobie to policzyć, jak jeździcie, w jakich warunkach i wtedy łatwo będzie to przekalkulować, więc przyjmijmy, że dzisiaj skupię się bardziej na aucie kompaktowym, takim, które ma, dajmy na to, silnik 1.4, 8-zaworowy, 75-konny. Sami przyznacie, że taka pojemność, taka moc wystarcza do jazdy w mieście, prawda? W zupełności powinna wystarczyć. No to po co są robione mocniejsze samochody? Bo 75 koni, jak dobrze wiemy, to już w tej chwili przy nowych samochodach to już jest naprawdę absolutne minimum, co możemy kupić. Zacznijmy od tego, że owszem, mamy auta mocniejsze, ale też musimy uważać, szczególnie przy autach używanych, na to, żeby nie kupić zbyt słabego silnika. Dam tutaj przykład Renault Scenika drugiej generacji, gdzie podstawowa jednostka, ojej, siódemkę chciałem wrzucić, nie mam tylu biegów, to nie Porsche, gdzie podstawowa jednostka przy drugiej generacji miała silnik 1.4, 95 koni i co najlepsze, ten silnik no, nie był zbyt mocny do tego auta, trochę felernie zestawiony, ale on palił tyle samo, co mocniejsza jednostka 1.6, 110 koni, no dobrze, homologowana na 107 koni. Inna pojemność, trochę większa moc, bardzo zbliżona budowa silnika. A spalanie dlaczego przy 1.4 takie duże? No bo był problem z rozpędzeniem tej masy. Z drugiej strony naddatek mocy też w moim przekonaniu nie jest zbyt dobry. Ja ostatnio miałem okazję sporo jeździć Audi RS7 w odmianie Performance, czyli tej 605-konnej. I powiem Wam jedno, zacząłem się zastanawiać, Gdzie to wykorzystać? Zdjęte ograniczniki, bo tam i stage 1 i stage 2 były zrobione, więc tam maksymalna prędkość to podejrzewam około 300 chyba 17 realna. Gdzie tym jeździć? W jaki sposób to w ogóle wykorzystać? No tylko i wyłącznie na torze. Ja wiem, no szaleńców nie brakuje, no ale nawet jeżeli gdzieś tam lekko te przepisy łamiemy, no to już bez przesady. No tym autem to na jedynce łamiemy większość przepisów w mieście, więc na to bym bardzo uważał, bo w moim przekonaniu no, naddatek tej mocy może być dla nas szkodliwy. No i właśnie, idąc za ciosem, warto też parę słów powiedzieć o młodych kierowcach, bo ja zawsze, ale to zawsze będę polecał, żeby taka młoda osoba miała możliwość w pierwszej kolejności, jakie mam twarde zawieszenie w tym aucie, miała w pierwszej możliwości, miała możliwość jeżdżenia samochodem, który nie będzie zbyt duży i nie będzie zbyt mocny. To jest bardzo istotne, szczególnie na samym początku, z tego względu, że najpierw musimy się oswoić z tym ruchem, musimy się wczuć w ten ruch i musimy dobrze poznać swój samochód, tak żeby nam się po prostu nim dobrze jeździło. A później przyjdzie czas na mocniejsze samochody. Naprawdę, uwierzcie mi, przyjdzie na to czas i nie ma co wyprzedzać faktów. To, że wam tam znajomy powie, ojej, a ja mam BMK 328, a ty takiej nie masz, bo jeździsz jakimś małym miejskim kompaktem, nie zrażajcie się, bo lepiej zacząć uczyć się od samochodów mniejszych i stopniowo zwiększać swoją moc, jak i swoje umiejętności. Ja też mogę powiedzieć tyle. Zwróćcie uwagę, no moja Laguna Coupe 2.0, 200, no tam 38 koni w najmocniejszym pakiecie, w najmocniejszym boksie ustawionym. No i też z drugiej strony, gdzie ja to mogę wykorzystać? O, kija nieoznakowana. Gdzie ja to mogę wykorzystać? Powiem tyle. Naddatek mocy jak najbardziej nam się przydaje i co najlepsze, on zwiększa nasze bezpieczeństwo. Już tłumaczę dlaczego. Na pewno o wiele łatwiej nam będzie wykonywać takie manewry jak wyprzedzanie, włączanie się do ruchu, tylko też my musimy umieć tę moc okiełznać, tak żeby to jakoś współgrało i żebyśmy mogli sobie z tym poradzić, więc wszystko powoli. Nie bez powodu ten kask na prawym fotelu, bo też będę miał jutro okazję pojeździć trochę na torze, więc dla bezpieczeństwa zawsze polecam zakładać kask. No i właśnie, jeżeli nie jesteśmy w stanie wykorzystać potencjału naszego samochodu na drodze, warto zrobić to na torze, więc polecam. I tak już w gwoli podsumowania, powiem Wam naprawdę, <clears throat> gardło mnie dzisiaj bardzo boli, w gwoli podsumowania mam do Was jedną prośbę. Podzielcie się w komentarzach informacjami o tym, jakie macie samochody, jaka moc i jaka pojemność. Możecie też dopisać mniej więcej orientacyjną masę swoich samochodów. Ja zapewne będę wiedział, ile które auto około waży, ale chcę, żeby też inne osoby miały możliwość zobaczenia tego, jaki macie ten stosunek tutaj wszystkiego razem złożony. I też napiszcie w jednym zdaniu, czy to jest dobre, czy za mało, czy za dużo, jak do tego też podchodzicie. Będę bardzo tego ciekaw. Dzięki wielkie, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!